Są zawsze na pierwszej linii frontu, gotowi do poświęceń, niosąc pomoc zarówno w drobnych wypadkach, jak i w ogromnych katastrofach. Tym razem strażacy z Kłodzka otrzymali zgłoszenie od mieszkańców ulicy Spółdzielczej, że w jednym z mieszkań zasłabła starsza osoba.
W dniu dzisiejszym około godziny jedenastej trzydzieści w miejscowości Kłodzko przy ulicy Spółdzielczej dostaliśmy wezwanie. Prawdopodobnie z tego wynikało, że kobieta zasłabła w mieszkaniu. Na miejsce udały się dwie jednostki straży pożarnej, których zadaniem polegało wejście do tego mieszkania. Na szczęście okazało się, że drzwi balkonowe są otwarte. Przy użyciu podnośnika strażacy weszli do środka, zastali w środku przytomną kobietę w wieku osiemdziesięciu siedmiu lat. Zaopiekowali się tą panią, otworzyli drzwi i na miejsce weszły służby medyczne, które udzieliły tej pani pomocy. Zawsze pomożemy. Jest to nasz obowiązek i zawsze, jeżeli jest taka sytuacja zachodzi, że nie można wejść do mieszkania, robimy wszystko, żeby pomóc. Zazwyczaj jest to właśnie albo opiekunki, albo rodzina, albo pogotowie ratunkowe, które ma takie informacje, że osoby <clears throat> mogą przebywać w środku. Zawsze na to miejsce się udajemy, pomagamy wejść do danych pomieszczeń.